Witam, niedziela, godzina ósma pięć. Przebrałem murzyny. Dzisiaj nadeszedł ten dzień na, na, dla murzynów. Puszczam pięć, obsadzę pięć, puszczam wszystko. Najpierw te tylko jeszcze zgonię i wrzucę pięć. Pogoda jest taka sobie. Tu pokazuję w telefonie trochę inaczej, ale jest zachmurzone niebo. Z tych nie puszczamy na razie. Najpierw w górę. Zaraz to zgonię, dogram kawałek. Dam pauzę, wygonię to z budy i gonimy to. Witam panowie, jestem po, po pauzie. Wygoniłem gołąbki z budy. Gdzie? A ten to podbity, to on może. Widziałem jeden jasny, jeden ciemny jest do odrzucenia. Ten jasny. O, zaraz cię wyłapię. I jeden ciemny na dwóch zielonych skówkach. A teraz tu mogę wędkę wsadzić. A tu niech se stoi. Jedno stado i tu drugie wyżej. Tamte się szybciej zerwały. Trochę pośmigają. Coś tam latają. Nie ma tragedii. Tamte przyglądają się spod rafy. Zobaczymy, co to będzie. Tak, kolego, założyłem już barabany. Jeden się zamknął, będę musiał wejść poprawić. Aha, bo tam linki dotknąłem. Są założone. Tutaj sobie śmigają. Pytałem się prezesa o takie przęsła, ale nie ma. Wszystkie zużył. Muszę wejść tam ten kosz poprawić, bo spadł. Się zamknął jeden. Przybliżę.
Jeszcze jeden tam jest z tyłu, ale nie wiem, czy go będę mocował, zobaczymy. Może i go zamocuję. Się okaże. A klatkę zrobiłem na opce w szopie. Musiałem przywieźć, bo to nie było gdzie tego trzymać. Schodzą już, ale ja im nie pozwolę usiąść. Tam pauzę przygwizdam. Może z tego powodu chcą siadać, bo tu widzą gołębie, tam widzą gołębie. Może dlatego to tak jest. Ale musiałem tak zrobić, żeby je pod rafę wrzucić. W zagonie pięć. Spod rafy. Jak obsadzę pięć, powtarzam, wypuszczę kolejne piętnaście. No, tylko to są dobre gołębiaki. Gołębiaki, gołębiaki dają tutaj. Jak sobie jeszcze polatają. Tam prawdopodobnie będzie jeszcze niespodzianka. Czekam na filmik, aż mi prześle. Prawdopodobnie coś kupił dla mnie. Zobaczymy. Muszę jutro, chyba jutro albo w tygodniu pojechać. Takie przęsła ogrodowe kupić. Tutaj zoo zrobię dla kur. Żeby tu se kurki chodziły. Bo kury z gołębiami nie mogą być. To różne choroby, nie choroby. To jest akurat tutaj mi niepotrzebne. Niech se polatają jeszcze trochę. Zejdę z budy. O, ale kręcą tu nad głową. Się ciężko nagrywa. O, Budapeszt. Szmaciarz widzi gołębie pod rafą i dlatego. Budapeszt, a Budapeszt. Mój.
Siaj, ty kurwa, do budy. Idę tą jasną, od razu złapię, panowie. Ona już jest do wyrzucenia i jeszcze taka ciemna na dwóch skówkach, ona też jest do wyrzucenia. Może za tydzień pojedziemy do Tczewa. Weźmiemy to na rynek, albo sprzedamy, albo po prostu oddamy to komuś, bo to jest tu niepotrzebne. Dobra, pozdrawiam. Będę dogrywał film z oblotu. Do później. Jestem po krótkiej pauzie. Zaganiam murzyny. Pięć sztuk. Obojętnie jakie. Nie wybieram ani nic, ale tutaj nie nagram. Może coś tam nagram. Pięć sztuk. O, bo tu ciężko wejść. Buda. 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 Idź, idź do budy, idź. Muszę dać pauzę, bo tak to, to nie nagram nic. Buda. Może wskoczą. Buda. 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 Idź. Dam pauzę i zagonię pięć. Tak to ciężko z telefonem i tu. Murzyny już zagoniłem do budy. Otwieramy. Zobaczymy, jak obsadzę. Tak jak mówiłem. Sznur do góry i poszły. Tu siedzą. Na ziemi. A będziemy nagrywać. Jeden już tu siedzi na rafie. Spogląda w niebo. A, czepie się. Jeden wyskoczył, zaraz im tu sypnę. Widziałem, dwa, dwa kolejne wyskoczyły. <clears throat> Dobra, nie będziemy tak oblatywać. Sznur do góry i rura z nimi. Sznurek już naciągnięty. Tatu, no. A daj jeszcze kawałek do tyłu. Tak, o. Tutaj, no. Gdzieś jeszcze, no. Tutaj, no. Puszczone wszystkie. Ara im sypnę jeszcze na budę. Ruszyły. Jeden tam gdzieś jest już. Drugi tu. Tu gdzieś idzie. Jest w gołębiach. Przyszły dwa w gołębie. Ruszyły.
O, wyszczela. dwadzieścia sztuk puszczonych na zielonych znakach. Jak ktoś złapie, to wprodzisz, niech od razu wpierdoli.
Do gara!
Eee, dobra, on dobija do nich, nie? Wyskakują te dwa. O, co one robią? A, gdzie one idą, kurwy. W miasto normalnie. I to są gołębiaki. Nie ma panowie co czekać. Gdzie one teraz są? Ja ich nie widzę.
Tam parę lat.
Parę. O, panowie poszły w miasto, nawet ja ich tu na kamerze nie widzę. Weź tam, weź, wygoń wszystko, zgoń to. Przecież to bestie, nie gołębie. Raz, dwa, trzy widzę. Idą tutaj. Trzy idą tylko. Cztery widzę. Widzę. Cztery widzę. Tu już wygania, zaraz to zgoni. Są cztery tutaj. Jeden tu. Nie ma tam siedzenia. Masz, trzymaj, nagrywaj trochę. Zobacz, czy tamte widać. One gdzieś tam wysoko. Tam są trzy, widzisz?
No.
A!
Nie będę im tam mocno machał tą wędką. Szkoda je wygonić. Dobra. Muszę iść papierosa wziąć. Tak nic nie widać, tam idą. To nie jest. Tam jeszcze jeden taki dzieciak jest do złapania. Tego też od razu klapkę. Tam dwa już zamknąłem. Prędkości nabierają. Ale tak, idzie jeden. Trzy widzę schodzą z wysoka, widzisz?
Aha.
Tam bardzo wysoko są.
Chuja widzę, bo ja tu nagrywam, panie. Trzymaj pan to, bo mnie ręka, panie, boli.
Wszystko w górze. Z siedem czy tam osiem się od razu zerwało, no nie było widać, poszły tam w miasto. Ale to, to są gołębie, to widać. Żadnego na budzie nie ma.
Loty jak chuj, panie.
Wszystko w niebie. No, życie, no niech zostanie z tego dziesięć. Będą strzelać cały dzień. Wyniki podam pod koniec oblotu już. Ile zostało, ile poszło. Tutaj jakieś pojedynki.
Dzwony w kościele biją, panie.
Która to godzina będzie? Dziesiąt, dziesiąta?
Panie, panu mówię, panie. Pół do dziesiątej.
W pół do dziesiątej.
Panie.
Od razu do budy zasraniec wleciał. Tydzień czasu były trzymane. Raz, dwa, trzy, cztery tam wycinają już.
Zjeżdżają pomału, dobrze, nie zjeżdżają te. A dwa stada się podzieliły teraz. Świeże miały zielone kropki porobione. Na różnych skówkach były, bo ja im nie ściągałem skówek. Swoich też nie zakładałem, bo po co? Dobra, pauzujemy. Te jeszcze tu świrują. Wróciły te cztery, tutaj bardzo wysoko są. Nad gołębiami jeszcze chodzą. Wyżej. Te już się obniżają. Te siadły. Tym dwóm coś nie przepasiło, to jest jeden. A drugi gdzieś poszedł. Tu jeszcze ich lata. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ze siedem tu ich lata. Górą. Siad. Siada jeden. Jednego na razie mamy z dwudziestu. <laughs> Zobaczcie panowie, co one tu robią. Nie wiem, czy to wszystkie świeże, ale na pewno to są świeże. Jeszcze zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk jeszcze zostało tutaj, widzę. Jeszcze dwa tu chodzą, tu jest, tu jest jeden. Jeden zjeżdża. E. Dwa chodzą. Zostały jeszcze dwa tutaj do wsadzenia. Ara może zjadą. Przymierzał, myślałem, że zjedzie, ale nie. Coś mu nie pasuje. Coś mu nie pasuje. Jest jeden i tu drugi idzie. O. Teraz, nie.
Nie chcą. I kolejne też. Obydwa zjechały. Na razie tu nic nie widać. Zobaczymy później, jakie zyski, jakie straty. <laughs> Zysków to raczej nie będzie, mogą być tylko straty. Dobra. Witam, jest godzina czternasta. <clears throat> Jeszcze nie, nie policzyłem, ile poszło ciemnych. Ale to policzymy, nie wiem. Jak się uda, to dzisiaj, a jak nie, to w tygodniu jakoś się przeliczy to. Już gołębi wchodzą do budy. Złapaliśmy trzy jasne dzisiaj. Złapaliśmy, same siadały. Nie złapaliśmy. Tutaj mamy jednego chyba. Tu są te dwa moje do wyrzucenia. Ten jest do wyrzucenia i ten. I tu jest ten jasny złapany i dwa pod rafą jeszcze siedzą. Dobrze, pisałeś kolego tam, że mam założyć yy, barabany, czyli kosze. Są założone. Nie było problemu. Tylko pyki pod rafkę. Złapaliśmy trzy sztuki. Nie wiem, ile poszło. Się okaże przy liczeniu, ale gołębie dobre. Naprawdę. No wiadomo, nie? Dobry towar od Andrzeja z Elbląga, no to muszą być dobre, nie? No. <clears throat> Ale większa połowa jest. Na pewno. Tak, widziałem wzrokowo, to większą połowę widziałem. Nie, może to przeliczymy, ale myślę w tygodniu. We wtorek prawdopodobnie nagram film i przeliczymy to. Ile jest, ile poszło. Dobra, pozdrawiam. Do następnych filmów. Jestem, panowie. Wzięliśmy, przeliczyliśmy to we dwóch. Te ciemne. Mamy szesnaście sztuk. Brakuje nam czterech sztuk. Nie najgorzej. Ale gołębiaki mocne, mądre. Jak widać. Zaraz wam pokażę łapańce, jakie dzisiaj złapaliśmy. Trochę szmatą dostały, wiadomo. Na początku, teraz na spokojnie trzeba. Cóż. Zawsze jak są jakieś straty. Prawdopodobnie sąsiad złapał trzy, ale nie wiem. Dzwonił, mówił, że trzy złapał. No trudno, no co, złapał to złapał. Niech se trzyma, nie wiem, niech se wyda komuś. Bo ja tu nie trzymam takich gołębi, co złapię tu w Malborku, nie interesuje mnie to, czy świeży, czy to obcy. Od razu to jest wywożone. Zaraz wam pokażę te w klatce złapane. Mamy szesnaście sztuk. Zajdę na dół, wam pokażę. Pokażę wam, panowie, tutaj te łapance. Trzy łapane. Nie wiem, czy tu będzie widać.
Ten jasny na czerwonych kropkach łapany. Co tu jeszcze jest łapane? Wszystkie są na czerwonych chyba kropkach łapane. Tak. Nie wiem, ten na białym ogonie nic nie ma, nie? To wszystko do wydania, tylko są tu, jest ciemna moja i ten i jasny. Ten, co nie chciał latać. Dobra, pozdrawiamy. Z, z dwudziestu sztuk brakuje czterech. Do kolejnych filmów. Pozdrawiam.